Nie wiemy, co zrobić. Dzień dobry, dzień dobry. Witają się z Państwem wrześniccy komentatorzy Miko Erewers i Norbert Krukowski. Widzimy, jesteśmy na Wrześnickiej Rzeźni, w miejscu, w którym mieszkają e, wrześniccy menele. Za nami idzie nasza ekipa, Krystian Nowak i e, no, to już cała ekipa. I Marcin, o, przepraszam, zapomniałem o Marcinku, naszym, e, no jakby to powiedzieć, scenarzyście. Tam dalej widzimy budki meneli. Nie wiem, co zrobić, przybliż może trochę Leksio, tak żeby dobrze było widać doskonale. Yy, na pewno ktoś tam jest, nie, nie wiem, czy to pewne informacje, dostaliśmy ją od naszego anonim, anino, ani, anonimowego, <laughs> anonimowego yy, przesłacza wiadomości. Jesteśmy na rzeźni. Zbliżamy się coraz bardziej do, do tych, do mieszkań. Zostańcie tutaj, chłopaki, idziemy my tylko dwaj. Musimy iść nisko na nogach, bo mogą nas w każdej chwili wykryć. Nie, nie wiem, czy ktoś tam jest. Zbliżamy się coraz bardziej i próbujemy się, próbujemy się tam się do pewnego znaleźć. Tutaj widzimy, tutaj widzimy ubrania niektórych z nich, a tam y, rozwalony komputer. Gałęzi, które oni na pewno programowali. Jakieś wiaderka tam dalej. Przechodzimy coraz dalej. Idziemy coraz dalej. Idziemy, idziemy. Widzimy jakieś wiaderka. Coś jest. Pod pelerynkę jakąś. To widzimy tutaj jakieś ubrania. Rusza się. Uciekamy. Uciekamy.
Straciliśmy dwóch członków! Straciliśmy dwóch członków, ale nie, jednak nie! Został jeszcze jeden! O jest, zaliczyłem glebę! O nie!
Dlaczego ja?